Builderman to z pewnością najbardziej niedoceniana postać w całej grze. Serio, dla wielu ludzi to postać, która nic nie robi, a według mnie to absolutnie najlepszy wybór, jeśli chcesz trzymać całą mapę pod kontrolą. W tym poradniku pokażę wam konkretne triki i setupy, dzięki którym zdominujecie każdego killera. Bez zbędnego gadania, lecimy! Zacznijmy od tego, że Builderman ma 3 gwiazdki trudności, więc musisz tu trochę ruszyć głową, a nie tylko bezmyślnie klikać. Masz 90 punktów zdrowia, więc jesteś dość papierowy i musisz pilnować dystansu. Twoja prędkość chodzenia to 12, a sprintu 26, co przy 100 punktach staminy daje ci standardowe pole do popisu. Pamiętaj jednak, że twoją największą bronią nie są nogi, tylko to, co potrafisz zbudować na mapie. Jesteś supportem od kontroli terenu, więc twoim zadaniem jest spowolnienie killera i leczenie reszty ekipy w strategicznych punktach. Twoja pierwsza kluczowa abilitka to Sentry, którego budowa zajmuje równe 6 sekund. To działko ma 30 punktów życia i automatycznie namierza killera w zasięgu ponad 32 studów. Każdy strzał zadaje obrażenia i nakłada na mordercę spowolnienie, co jest absolutnym game changerem podczas pogoni. Pamiętaj, że możesz mieć tylko jedno działko naraz, a postawienie nowego niszczy poprzednie. Bardzo ważne jest to, żebyś nie stał bezpośrednio przed nim, bo własnym ciałem zablokujesz mu linię strzału. Jeśli killer cię trafi podczas budowy, twoje działko się od razu niszczy i masz cooldown, więc rób to z głową. Druga sprawa to dispenser, czyli twój przenośny punkt medyczny, który stawiasz również w 6 sekund. Ma on 15 punktów życia i leczy wszystkich w promieniu 16 studów tempem jednego punktu na sekundę. Tutaj też obowiązuje limit jednej sztuki, więc stare urządzenie znika, gdy stawiasz nowe. I złota zasada budowania. Zawsze stawiaj najpierw dispenser, a dopiero potem sentry. Dispenser ma mniejszy promień stawiania, więc dzięki tej kolejności postawisz obie maszyny bliżej siebie, jeśli oczywiście tak chcesz. Jeśli chodzi o gameplay, to jako support zawsze musisz mieć oczy dookoła głowy, bo killer chętnie weźmie cię na celownik jako pierwszego. Najlepiej trzymaj się blisko innych survivorów, żeby mogli odciągnąć od ciebie uwagę, gdy ty zajmujesz się inżynierią. Budynki stawiaj w trakcie naprawiania generatorów, żeby nie marnować ani sekundy cennego czasu. Ja tak szczerze to tego nie polecam, bo mało jest dobrych miejsc z dobrymi miejscami. Zanim jednak zaczniesz budować, upewnij się, że w pobliżu nie ma zagrożenia, bo podczas animacji stawiania konstrukcji jesteś banalnym celem. Pamiętaj, żeby zawsze stawiać najpierw dispenser, a potem sentry, bo dzięki temu będziesz mógł ustawić je znacznie bliżej siebie. Builderman sam w sobie nie ma skilli ucieczkowych, więc twoje przetrwanie zależy od zarządzania staminą i mądrego wykorzystywania postawionych już maszyn. W sekcji sentry najważniejsze jest to, żeby budować je przy spotach do lupowania, ale nieco z boku, by killer musiał zboczyć z trasy, żeby je zniszczyć. Szukaj miejsc z dobrą widocznością, bo ściany blokują linię strzału twojego działka. Idealnie sprawdzają się rampy i wzniesienia, bo zmuszasz killera do mozolnej wspinaczki tylko po to, by zadać ten jeden cios konstrukcji. Możesz też stawiać sentry w kałużach spowolnienia, co jeszcze bardziej sfrustruje mordercę. W końcówce meczu, czyli podczas Last Man Standing, nie zdradzaj pozycji swojego sentry za wcześnie. Zostaw je na ostatnie 15 sekund. Wciągnij tam killera i patrz, jak traci czas, gdy ty zyskujesz darmowy dystans do ucieczki. Co do dispensera, stawiaj go w odosobnionych miejscach, gdzie team może się bezpiecznie leczyć, ale zawsze dbaj o to, by były tam przynajmniej dwa wyjścia ewakuacyjne. Wybieraj kąty mapy, których killerzy zazwyczaj nie sprawdzają, ale które są łatwo dostępne dla twoich ziomków. Podczas leczenia zawsze bądź w gotowości do sprintu, ale nie ruszaj się bez potrzeby, żeby w razie wpadki killera natychmiast zerwać się do ucieczki. Uważaj też na ataki dystansowe, bo mogą cię zaskoczyć nawet wtedy, gdy czujesz się bezpieczny za maszyną. Builderman genialnie współpracuje z konkretnymi postaciami, np. Staffem. Jego miny mogą chronić twoje konstrukcje i sprawić, że przetrwają znacznie dłużej. Jeśli w teamie masz 07, jego klony mogą służyć jako tarcza dla twoich budynków, bo mają wyższy priorytet trafienia. Tak samo jak z głosem 1337, gdy da bloka. Pamiętaj jednak, że Weronika nie może leczyć się przy twoim dozowniku przed swoją pasywkę, więc lepiej zasugeruj jej użycie baterii. Szczególnie uważaj na Anexa, który niszczy budynki jednym hitem, więc przeciwko niemu buduj wyłącznie na podwyższeniach. Jeśli grasz jako killer, Builderman musi być twoim priorytetem do eliminacji. Builderman zazwyczaj trzyma się blisko swoich zabawek, będzie próbował ciebie tam wciągnąć. Jeśli widzisz, że krąży wokół sentry, uderz w maszynę, ale nie trać czasu na jej całkowite zniszczenie. Jeśli on nadal ucieka, zadaj hit działku, goń go dalej i dokończ niszczenie konstrukcji przy następnej okazji. Pamiętaj, że ludzie leczący się przy dispenserze to idealne cele dla twoich umiejętności obszarowych, które biją wielu graczy naraz. Kiedy widzisz, że Builderman zaczyna coś stawiać, natychmiast użyj ciężkich ataków albo skilli dystansowych. Warp Speed Override, u Cool Kida, Gushing Wound u Slashera czy Demonic Pursuit u Guesta 666 wejdą w niego jak w masło, zanim skończy budowę. Blondo może też odpalić Digital Footprint, co nie tylko skasuje budynek, ale też spowolni Buildermana, wystawiając go na łatwy cios. Jeśli grasz jako Cool Kid i widzisz, że gość próbuje cię wciągnąć w pułapkę przy działku, wyślij tam pizzę z minionami. One zajmą się Buildermanem i zmarnują jego staminę, podczas gdy ty w spokoju rozwalisz mu bazę. To by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy i zaawansowane triki Buildermana. Jeśli ogarniesz zarządzanie staminą i mądre rozstawiania budynków, będziesz nie do zabicia. A jeśli ci poradnik pomógł, bym był wdzięczny za zostawienie łapeczki w górę, subika i podbicie filmu na telefonie. Z góry dzięki! Siemano!